Dzień dobry, witam serdecznie. Buongiorno, buongiorno. Dzisiaj zrobimy sobie dalszą część naszych zajęć z wymowy. Dzisiaj zobaczymy, jak będziemy czytać zlepek literek G i N obok siebie. Ten zlepek występuje w takich bardzo popularnych włoskich słowach jak gnomo oraz gnocchi. Zobaczcie, mam nadzieję, że tutaj już pamiętacie, że C i H to jest K. Jeżeli nie pamiętacie tego, albo jeżeli nie oglądaliście poprzednich zasad wymowy, poprzednich filmików, to wróćcie sobie teraz najlepiej do tych poprzednich właśnie nagrań, gdzie jest tłumaczona wymowa literki C oraz G, ponieważ dzisiaj mogą się pojawić słówka, w których ta zasada będzie użyta. Otóż właśnie w tym najpopularniejszym włoskim chyba słowie, takim, które jest bardzo trudne do wypowiedzenia, czyli w słowie gnocchi, co oznacza kluseczki, mamy właśnie ten zlepek i to będziemy czytać jako ni, czyli jako n z kreską nasze polskie, ni. Ok? I teraz zobaczymy sobie różne słowa, będziemy je razem czytać, a Wy, bardzo Was proszę, powtarzajcie za mną. Ja każde słowo przeczytam dwa razy, a Wy za mną powtarzacie, a na końcu zrobimy również dyktando. Zanim przejdziemy do ćwiczenia, zapraszam Was serdecznie do tego, abyście zasubskrybowali nasz kanał oraz dali nam lajka pod tym filmikiem, jeżeli uważacie, że te treści są Wam pomocne i że Wam się podobają. Jest to dla nas bardzo wartościowa informacja, ponieważ dzięki temu wiemy, czy mamy dalej kontynuować, robić te filmiki, nagrywać to, tworzyć te różne prezentacje, czy też nie. Więc będzie to dla nas bardzo fajna informacja zwrotna od Was. Z góry dziękujemy za każdą subskrypcję, każdego lajka i przechodzimy do ćwiczenia. Gnocchi, gnocchi, bagno, bagno, gnomo, gnomo, cognome, cognome, legno, Legno, stagno, stagno, montagna, montagna. Ok. Jeżeli macie w dalszym ciągu jakieś problemy z tym, to ja Was zapraszam do tego, jak zawsze, żebyście sobie wrócili troszeczkę wideo, przewinęli do tyłu i przeczytali sobie raz jeszcze wszystkie te słówka, a my i te osoby, które już się zapoznały z tym, przejdziemy do dyktanda, ok? Czyli tak jak zawsze ja przeczytam dwa razy jakieś słowo. Wy sobie je musicie zapisać na kartce lub w zeszycie, a następnie pokażę Wam, jak się to słowo pisze. Zaczynamy. Sognare. Sognare. Ok. Sognare. Mam nadzieję, że sobie wpisaliście tutaj. Tak jak wiecie, że tutaj jest nie, dlatego mamy sognare. Va bene. Andiamo avanti, idziemy dalej. Regno. Regno. Ok. Mam nadzieję, że dobrze było tutaj w porządku. Andiamo avanti. Cognato. Cognato. Perfetto. Benissimo. Impegno. Impegno. Sprawdzamy. Ok. Impegno. Benissimo. I ostatnie, trochę trudniejsze to słowo będzie, bo będzie zawierać również zasady dotyczące G. Uwaga, uwaga. Ingegnere. Ingegnere. I sprawdzamy. Mam nadzieję, że wszystkie sobie napisałeś dobrze. Ingegnere, tak jak widzisz, tutaj mamy G, dlatego że mamy E, które jest zmiękczaczem takim, że tak powiem, kolokwialnie mówiąc. In, G, G jak dżdżownica, jeżeli pamiętacie z poprzedniego filmiku, nie, re. Ingegnere razem. Powtórzmy raz jeszcze, bo to słówko jest dosyć trudne. Ingegnere.
Perfetto. Teraz tutaj mam ćwiczenie dla Ciebie, tak jak ostatnio Wam pokazywałam w filmiku na wymowę C. Macie tam całą instrukcję tego, jak korzystać z kodu QR i jak sobie zeskanować te ćwiczenie. Możecie sobie je zeskanować telefonem i zrobić sobie to ćwiczenie na telefonie, albo po prostu kliknąć link, który będzie w opisie tego filmiku i sobie przejść do tego ćwiczenia interaktywnego. Ja natomiast serdecznie zapraszam Was do tego, abyście dołączyli na kurs z jednym z naszych lektorów na żywo, online. Akurat w przyszłym miesiącu rozpoczyna się semestr wiosenny na kursy od marca do czerwca. Mamy dosyć dużo terminów, są zajęcia, które są 2 razy w tygodniu lub 1 raz w tygodniu. Bardzo różne można sobie konfiguracje wybrać. Można wybrać opłatę w całości, można wybrać opłaty ratalnie. Także bardzo zachęcam. Mamy już prawie 300 kursantów na pokładzie. I oczywiście, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to ja zapraszam do kontaktowania się z nami na naszego maila, na naszym Instagramie oraz na naszym Facebooku. Wszystkie informacje również znajdziecie w opisie tego filmiku. A tymczasem ja kończę i widzimy się w następnym, ostatnim filmiku dotyczącym wymowy literek GLI, takiego zlepka, który jest też dosyć często bardzo problematyczny. I ci vediamo!